Przygotuj się na odkrycie najciemniejszych i najbardziej szokujących szczegółów śmierci Raya Reyesa z Menudo. To, co myślałeś, że wiesz o jego życiu i śmierci, może być dalekie od prawdy. Nie uwierzysz, co tak naprawdę wydarzyło się za kulisami tej tragedii. Zostań z nami do końca, aby poznać szokującą prawdę o jego przedwczesnym odejściu. Nie przegap tego! Oni byli uwielbiani przez tłumy, sprzedawali miliony płyt i nie schodzili z list przebojów. Młodzi, utalentowani i u szczytu sławy, zdawali się żyć marzeniem, o którym wielu mogło tylko śnić. Jednak za kulisami ich rzeczywistość była zupełnie inna: ścisła kontrola, niewyobrażalna presja i wyczerpujący harmonogram, który zamieniał blask sławy w ciężkie brzemię. Ray Reyes doświadczył tej brutalnej rzeczywistości na własnej skórze. Od wielkiego sukcesu po samotność odczuł na sobie ciężar przemysłu, który kreował gwiazdy tylko po to, by później je odrzucić. Jego talent wyniósł go na sam szczyt, ale jego historia miała bolesne i poruszające zakończenie. Za fasadą blichtru i spektakularnych koncertów kryła się inna, mroczna strona fenomenu zwanego Menudo. Były to lata wielkich przemian na światowej scenie muzycznej. W Stanach Zjednoczonych królowała muzyka disco, a Europa żyła rockowym brzmieniem. Tymczasem w Portoryko ambitny wizjoner Edgardo Diaz miał innowacyjny pomysł stworzyć młodzieżowy zespół muzyczny, w którym członkowie, po osiągnięciu określonego wieku, zostaną zastąpieni nowymi twarzami. To zapewniałoby zespołowi wieczną młodość i nieustającą popularność wśród nastolatków. Tak narodziło się Menudo, jedna z największych sensacji latynoskiej muzyki wszechczasów. Pierwszy skład zespołu tworzyli Fernando i Nefty Sallaberry oraz Carlos, Oscar i Ricky Melendez. Początkowo ich popularność ograniczała się do Portoryko, ale już na początku lat 80. Menudo stało się prawdziwym fenomenem w całej Ameryce Łacińskiej. Dzięki agresywnej strategii marketingowej oraz charakterystycznemu wizerunkowi, grupa przekształciła się w coś więcej niż tylko zespół muzyczny, stała się komercyjnym imperium. Ubrania, zabawki, plakaty, występy telewizyjne i niekończące się trasy koncertowe – wszystko to sprawiło, że Menudo stało się globalnym zjawiskiem. Muzyka zespołu była lekka, pełna romantyzmu i energii, dokładnie to, czego pragnęli nastolatkowie. Teksty o młodzieńczych marzeniach i niewinnej miłości szybko podbiły serca milionów. Wraz z początkiem lat 80. skład grupy przeszedł zmiany, a jej styl muzyczny został odświeżony. Do zespołu dołączyli Xavier Serbia, René Farrait, Miguel Cancel, Johnny Lezada oraz Ray Reyes, który szybko wyrósł na jednego z najpopularniejszych członków grupy. Strategia internacjonalizacji Menudo okazała się strzałem w dziesiątkę.
Byli pierwszym latynoskim zespołem, który nagrywał nie tylko po hiszpańsku, ale także po angielsku, portugalsku i filipińsku. Brazylia stała się jednym z krajów, które dosłownie oszalały na punkcie Menudo. Gdy po raz pierwszy wylądowali tam, zostali przyjęci jak najwięksi idole, lotniska były oblegane przez tłumy rozgorączkowanych fanów, ulice były blokowane, a występy telewizyjne osiągały rekordowe wyniki oglądalności. Przeboje takie jak Nao SR Prima i Si Tu No Estás stały się hymnami młodzieży tamtych czasów. Ray Reyes, ze swoją charyzmą i wyjątkowym wokalem, szybko wyróżnił się na tle innych członków grupy. Jednak życie w świetle reflektorów miało swoją cenę. Intensywny harmonogram koncertów i podróży stopniowo odbijał się na zdrowiu psychicznym i fizycznym członków zespołu. Coś, co z zewnątrz wyglądało jak spełnienie marzeń, w rzeczywistości było pełne wyczerpania i poświęceń. Surowe kontrakty, niekończące się wymagania i bezwzględne zasady stały się częścią codzienności każdego członka Menudo. Jedna reguła była jasna: gdy osiągniesz określony wiek, musisz odejść, by zrobić miejsce dla kogoś młodszego. Ta ciągła rotacja miała na celu utrzymanie młodzieńczego wizerunku grupy i zapewnienie jej długowieczności na rynku. Jednak dla wielu członków ta polityka oznaczała brutalne oderwanie od jedynego życia, jakie znali, co prowadziło do licznych problemów emocjonalnych. Za blaskiem reflektorów kryła się historia poświęcenia, bólu i przemijającej sławy, historia, którą niewielu znało. Za perfekcyjnym wizerunkiem utalentowanych młodych artystów kryła się surowa rzeczywistość, rygorystycznie kontrolowany system, w którym każdy aspekt życia członków zespołu był precyzyjnie nadzorowany przez Edgardo Diążą. Dyscyplina była bezwzględna, a codzienna rutyna niezwykle wyczerpująca. Niekończące się godziny prób, długie nagrania w studiu, mordercza seria koncertów i zobowiązania promocyjne sprawiały, że harmonogram dnia był niemal niemożliwy do udźwignięcia. Młodzi chłopcy nie mieli niemal żadnej swobody, ich życie prywatne było podporządkowane sukcesowi zespołu. Ogromna presja psychiczna, fizyczne zmęczenie oraz brak kontroli nad własnym losem sprawiały, że nie każdy był w stanie wytrzymać to tempo. Ray Reyes był jednym z tych, którzy najbardziej odczuli negatywne skutki tej rzeczywistości. Nigdy w pełni nie czuł się częścią zespołu i z biegiem czasu coraz bardziej zdawał sobie sprawę, że funkcjonuje w machinie, która bezlitośnie eksploatuje swoich członków. Poza wyczerpaniem psychicznym i fizycznym, istniał także inny problem, kwestie finansowe. Wielu byłych członków Menudo otwarcie mówiło o niesprawiedliwych wynagrodzeniach oraz niekorzystnych kontraktach, w których większość zysków trafiała do rąk menedżerów i producentów. Chociaż Ray nigdy nie oskarżał nikogo bezpośrednio, w wywiadach niejednokrotnie sugerował, że jego doświadczenia w grupie dalekie były od idealistycznych wyobrażeń fanów. Po odejściu z zespołu Ray starał się odnaleźć nową drogę. Próbował sił w projektach muzycznych, uczestniczył w spotkaniach z byłymi członkami Menudo i przez pewien czas utrzymywał kontakt z wiernymi fanami, którzy śledzili jego karierę od lat 80.
Jednak z czasem rzeczywistość okazała się brutalna, powrót na muzyczną scenę nie był łatwy, a brak nowych możliwości zawodowych stopniowo zaczął go przytłaczać. Za perfekcyjnym wizerunkiem utalentowanych młodych artystów kryła się surowa rzeczywistość, rygorystycznie kontrolowany system, w którym każdy aspekt życia członków zespołu był precyzyjnie nadzorowany przez Edgardo Diążą. Dyscyplina była bezwzględna, a codzienna rutyna niezwykle wyczerpująca. Niekończące się godziny prób, długie nagrania w studiu, mordercza seria koncertów i zobowiązania promocyjne sprawiały, że harmonogram dnia był niemal niemożliwy do udźwignięcia. Młodzi chłopcy nie mieli niemal żadnej swobody, ich życie prywatne było podporządkowane sukcesowi zespołu. Ogromna presja psychiczna, fizyczne zmęczenie oraz brak kontroli nad własnym losem sprawiały, że nie każdy był w stanie wytrzymać to tempo. Ray Reyes był jednym z tych, którzy najbardziej odczuli negatywne skutki tej rzeczywistości. Nigdy w pełni nie czuł się częścią zespołu i z biegiem czasu coraz bardziej zdawał sobie sprawę, że funkcjonuje w machinie, która bezlitośnie eksploatuje swoich członków. Poza wyczerpaniem psychicznym i fizycznym, istniał także inny problem, kwestie finansowe. Wielu byłych członków Menudo otwarcie mówiło o niesprawiedliwych wynagrodzeniach oraz niekorzystnych kontraktach, w których większość zysków trafiała do rąk menedżerów i producentów. Chociaż Ray nigdy nie oskarżał nikogo bezpośrednio, w wywiadach niejednokrotnie sugerował, że jego doświadczenia w grupie dalekie były od idealistycznych wyobrażeń fanów. Po odejściu z zespołu Ray starał się odnaleźć nową drogę. Próbował sił w projektach muzycznych, uczestniczył w spotkaniach z byłymi członkami Menudo i przez pewien czas utrzymywał kontakt z wiernymi fanami, którzy śledzili jego karierę od lat 80. Jednak z czasem rzeczywistość okazała się brutalna, powrót na muzyczną scenę nie był łatwy, a brak nowych możliwości zawodowych stopniowo zaczął go przytłaczać. Z biegiem lat Ray Reyes zmagał się z coraz większymi trudnościami, zarówno finansowymi, jak i zdrowotnymi. Jego życie nie było usłane różami, a sława, którą zdobył w młodości, nie wystarczyła, by uchronić go przed bolesnymi realiami życia po opuszczeniu zespołu. W kuluarach branży muzycznej zaczęły pojawiać się nieprzyjemne komentarze na temat jego wyglądu, krytyka dotycząca jego wagi stała się tematem plotek w mediach i sieciach społecznościowych. Internet bywa okrutny, a Ray stał się celem niewybrednych ataków. Podczas jednego z publicznych wystąpień otwarcie przyznał, jak bardzo cierpi z powodu tych uwag i jak bezlitosna potrafi być branża muzyczna. Mówił o ogromnej presji, która spada na artystów, podkreślając, że za sukcesem często kryje się ogromne obciążenie emocjonalne i psychiczne. Mimo wszystkich przeciwności losu, Ray pozostał postacią uwielbianą przez rzesze fanów, którzy pamiętali go jeszcze z czasów jego świetności w Menudo.
Regularnie brał udział w wydarzeniach, pojawiał się w mediach i chętnie uczestniczył w spotkaniach z dawnymi kolegami z zespołu, pielęgnując relacje z publicznością, która towarzyszyła mu przez dekady. Nikt jednak nie spodziewał się, że jego czas dobiega końca. 30 kwietnia 2021 roku Ray Reyes zamieścił w swoich mediach społecznościowych post, w którym przypominał o konieczności zachowania ostrożności w związku z pandemią, która zmieniła świat w 2020 roku. Tego samego wieczoru, gdy wyszedł ze swojego pokoju, by coś zjeść, nagle stracił przytomność. Chwilę później został znaleziony martwy w swoim domu w Toa Baja w Portoryko. Przyczyną śmierci był rozległy zawał serca. Miał zaledwie 51 lat. Nagła wiadomość o jego odejściu wstrząsnęła fanami na całym świecie. Byli członkowie Menudo i wielbiciele zespołu nie kryli szoku i smutku. Jednak najgłębszy ból odczuła osoba, która przez całe życie była mu najbliższa, jego matka, Rosa Maria Reyes. Od dłuższego czasu zmagała się z problemami zdrowotnymi, dlatego rodzina postanowiła ukryć przed nią tragiczne wieści, obawiając się, że prawda mogłaby okazać się dla niej zbyt druzgocąca. Śmierć Reye była nie tylko stratą dla jego bliskich, ale także bolesnym przypomnieniem o tym, jak wysoka była cena sławy, którą przyszło mu zapłacić. Menudo zapisało się w historii muzyki jako jeden z największych fenomenów lat 80., lecz sukces, jaki odniesieli, miał również swoją mroczną stronę. Ray Reyes doświadczył zarówno blasków, jak i cieni tej branży od momentów triumfu po lata zmagań z konsekwencjami życia w cieniu showbiznesu. Ray Reyes pozostawił po sobie historię, która na zawsze pozostanie w pamięci tych, którzy śledzili jego karierę i życie osobiste. W ostatnich latach przed śmiercią zmagał się z wieloma wyzwaniami, próbując ułożyć swoją narrację i przedstawić światu prawdziwą wersję wydarzeń, której do tej pory nikt nie znał. Pracował nad swoją biografią, mając nadzieję, że w końcu będzie mógł otwarcie opowiedzieć o kulisach życia w Menudo oraz o wszystkich trudnych doświadczeniach, jakie musiał przejść. Niestety, śmierć przerwała ten projekt, pozostawiając wiele pytań bez odpowiedzi. Jego nagłe odejście wywołało falę smutku na całym świecie. Rodzina, przyjaciele i rzesze oddanych fanów opłakiwały stratę artysty, który na zawsze odcisnął piętno na muzyce latynoamerykańskiej. Chociaż Ray na zawsze pozostanie kojarzony z Menudo, jego dziedzictwo jest znacznie większe. Dzięki swojej pasji, talentowi i charyzmie pozostawił po sobie niezatarty ślad, a jego historia wciąż żyje we wspomnieniach tych, którzy mieli okazję go znać i podziwiać. Wiele osób oddało mu hołd, podkreślając jego nieoceniony wkład w rozwój muzyki latynoskiej i inspirację, jaką stanowił dla przyszłych pokoleń artystów. Ray nie był jednak jedynym byłym członkiem Menudo, który odszedł zbyt wcześnie. Anthony Galindo, znany również jako Papi Joe, dołączył do zespołu w latach 90. i przez lata zmagał się z poważnymi problemami emocjonalnymi.
Pandemia i związana z nią izolacja tylko pogłębiły jego depresję, doprowadzając go do desperackiego kroku. 27 września 2020 roku podjął próbę odebrania sobie życia, a po kilku dniach walki o jego zdrowie, 3 października roku 2020 roku, lekarze potwierdzili jego śmierć. Miał zaledwie 41 lat. Kolejną wielką stratą dla społeczności fanów Menudo była śmierć Adriana Olivaresa, który zasilił skład zespołu w latach 90. Jego życie zostało naznaczone walką z ciężką chorobą leśniowskiego Crohna, która przez lata wyniszczała jego organizm. Mimo starań lekarzy i wsparcia najbliższych, Adrian zmarł 8 lipca 2024 roku w wieku 48 lat. Wieść o jego śmierci poruszyła fanów i dawnych kolegów z zespołu, którzy natychmiast ruszyli z inicjatywą zbiórki funduszy na pokrycie kosztów pogrzebu, pokazując, jak silne więzi nadal łączyły dawnych członków Menudo. Seria tych bolesnych strat ponownie zwróciła uwagę na ciemną stronę przemysłu muzycznego i wyzwania, przed którymi stawali młodzi artyści w Menudo. Niewyobrażalna presja, nadmiernie intensywny harmonogram pracy i ciągła obecność w mediach niejednokrotnie odciskały piętno na ich zdrowiu fizycznym i psychicznym. Choć Menudo było fenomenem popkulturowym, który na zawsze wpisał się w historię muzyki, dla wielu jego członków droga do sławy wiązała się z wieloma trudnymi doświadczeniami, których skutki odczuwali przez całe życie. Wspomnienia o Rayu Reyesi, Antonim Gelindo i Adrianie Olivaresie to nie tylko sposób na uhonorowanie ich talentu i niezapomnianego wkładu w muzykę latynoską, ale także refleksja nad trudną rzeczywistością, z jaką musieli się zmagać. Świat rozrywki, choć pełen blasku reflektorów i uwielbienia fanów, kryje w sobie również ciemniejsze strony, o których rzadko się mówi. Niezliczone godziny prób, intensywne harmonogramy koncertowe, ogromna presja ze strony wytwórni, menedżerów i mediów – to wszystko sprawia, że życie artysty staje się prawdziwym wyzwaniem. Dla wielu młodych gwiazd, takich jak oni, sława przyszła w bardzo wczesnym wieku, kiedy byli jeszcze nastolatkami, a często nawet dziećmi. To, co wydawało się spełnieniem marzeń, z biegiem lat okazywało się trudnym do uniesienia ciężarem. Mimo że ich drogi zostały przerwane zbyt wcześnie, ich dziedzictwo pozostaje niezatarte. Ray Reyes, Antony Gelindo i Adrian Olivares zostawili po sobie nie tylko piękne wspomnienia i utwory, które nadal poruszają serca słuchaczy, ale także przestrogę dla tych, którzy marzą o wielkiej karierze w świecie showbiznesu. Ich historie pokazują, że sława i sukces mogą mieć swoją cenę, często bardzo wysoką. Intensywna praca, brak prywatności, surowe kontrakty ograniczające swobodę, a do tego ogromna presja psychiczna – to wszystko sprawia, że wielu artystów mierzy się z samotnością, depresją i problemami zdrowotnymi, których nie widać na pierwszy rzut oka. Menudo, legenda, która na zawsze zmieniła historię muzyki.
Menudo to nie była zwyczajna grupa muzyczna, to był prawdziwy fenomen, który zmienił całe pokolenie i otworzył drzwi do światowej kariery dla wielu artystów. Od momentu powstania w latach 70. zespół wyznaczył nowy standard dla boysbandów i stał się inspiracją dla kolejnych pokoleń muzyków. Byli pionierami w swoim gatunku, pokazując, że latynoska muzyka pop może zdobyć serca milionów fanów na całym świecie. Ich dynamiczne choreografie, charyzmatyczne występy i chwytliwe melodie sprawiły, że zespół stał się międzynarodową sensacją. Jednak za sukcesem kryły się też trudności. Menudo było projektem, w którym członkowie zespołu często się zmieniali, gdy chłopcy dorastali i osiągali określony wiek, byli zastępowani nowymi, młodszymi talentami. Choć taka formuła pozwalała grupie na nieustanną ewolucję i przyciąganie nowych fanów, to dla wielu byłych członków oznaczała również nagłe wyrwanie ze świata, do którego byli przyzwyczajeni. Dla niektórych przejście od światowej sławy do życia poza sceną okazało się trudne, a brak dalszych możliwości w branży muzycznej stał się ogromnym wyzwaniem. Wspomnienia, które pozostaną na zawsze. Choć lata mijają, a świat muzyki nieustannie się zmienia, Menudo wciąż zajmuje wyjątkowe miejsce w sercach fanów. Dla wielu ich muzyka była ścieżką dźwiękową dzieciństwa i młodości, a każda piosenka przywołuje falę nostalgii. Niezliczone rzesze fanów na całym świecie wspominają swoje pierwsze koncerty, chwile ekscytacji przy oglądaniu występów w telewizji czy słuchaniu ich hitów w radiu. A teraz czas na ciebie. Która piosenka Menudo była twoją ulubioną? Czy pamiętasz moment, gdy po raz pierwszy usłyszałeś ich muzykę? Może był to utwór, który towarzyszył ci w wyjątkowych chwilach życia. Podziel się swoimi wspomnieniami w komentarzach, razem możemy wrócić do tych niezwykłych czasów i ponownie przeżyć magię muzyki Menudo. Nie przegap kolejnych niesamowitych historii. To jednak nie koniec emocjonujących wspomnień. W świecie muzyki było wielu artystów, których historie poruszają do dziś. Jedni mieli szczęśliwe zakończenia, inni musieli zmagać się z trudnymi przeciwnościami losu, ale jedno ich łączyło, wszyscy mieli ogromny wpływ na przemysł muzyczny i serca swoich fanów. Jeśli chcesz odkryć więcej tajemnic zza kulis wielkich karier, poznać dramatyczne losy gwiazd i dowiedzieć się, jakie sekrety kryją się za legendarnymi występami, koniecznie śledź nasze kolejne materiały. Czeka na ciebie jeszcze wiele niezwykłych opowieści. Historia tych artystów przypomina nam, że sława może świecić jasno, ale także wiązać się z wyzwaniami, które są niewidoczne dla publiczności. Ich historie, pełne talentu, poświęcenia, a także wewnętrznych zmagań, wciąż żyją w pamięci milionów fanów na całym świecie. Niech ich głosy będą słyszane nie tylko przez muzykę, ale także jako przypomnienie o znaczeniu wsparcia emocjonalnego i troski o tych, którzy poświęcają swoje życie sztuce.
Biblia naucza nas w Mateusza 11:28: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Niech ta wiadomość będzie pocieszeniem dla wszystkich, którzy przeżywają trudne chwile, przypominając nam, że zawsze jest nadzieja i schronienie w Panu. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zasubskrybować kanału, włączyć dzwoneczka i podzielić się nim z innymi, którzy kochają muzykę i chcą poznać historie stojące za wielkimi gwiazdami. Czeka na Ciebie jeszcze wiele ekscytujących treści. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym wideo.